Cze. Pomyśl teraz liczbę od 0 do 100. I nie mów mi. I ja teraz zgadnę. Czy to było 36? Ha, zdziwko, co? Jak to zrobiłem? Nie powiem ci, ale jest taki program, mój ulubiony program dzieciństwa, Magia bez tajemnic. I tam czarodziej w masce robił sztuczki i zdradzał, jak je zrobił. I wszyscy inni czarodzieje mogą mu pieska tresować. Najpierw on robi sztuczkę, tutaj robi, na przykład zgniata żarówkę i potem wchodzi ta muzyczka. Najlepsza muzyczka i on wtedy wyjaśnia. Znaczy nie on wyjaśnia, tylko ten chłop z Polsatu. No i na przykład mówi, no ja tu mam takie magiczne sznurki, co takich i tak nie możecie nigdzie kupić. I wciągnąłem tą żarówkę sobie do... No i bierze na przykład babę, wykonuje z nią tańce, czarodziejańce, kładzie ją na stole jak chleb i podnosi ją siłą czarów.
To rzecz jasna niemożliwe.
A jednak. I bierze jeszcze hula hopa i pokazuje, że normalnie ona i lata, a tak naprawdę nie. I teraz wyjaśnia nas.
Wędka leży na szerokiej platformie,
Tak naprawdę ona leży na patelni
pomalowanej na czarno, żeby była niewidoczna.
i to podnosi dźwig, którym steruje nikt inny tylko Rafał Brzozowski.
Na znak magika operator
A co z kółkiem?
A co z obręczą?
No, a sprytne obracanko i oszukanko.
Magik dzięki zręcznym ruchom przekonuje nas, że tak się jednak stało.
I bez tajemnic już. I jego wszyscy inni czarodzieje nienawidzą. I patrzcie dalej. Zamyka babę w pudełku, przecina ją nożami, jak chleb. Przesuwa w ogóle jej brzuch, w ogóle na inną stronę. I w ogóle niemożliwe, a ona jakoś się schowała z boku i nic jej się nie stało. Bez tajemnic. Tutaj trzeba powiedzieć też, że dużo roboty robi to, że na filmie nic nie widać, bo jest taka słaba jakość, a dodatkowo my wszyscy mieli takie telewizory, że jeszcze bardziej nic nie było widać. I wtedy łatwiej oszukać.
Magiczne pierścienie.
Magiczne pierścienie to jest sztuczka, którą każdy z was może zrobić bez problemu.
Najpierw magik pokazuje, że pierścienie nie zostały przecięte. Znów.
Siup.
Together. He does the same trick.
Pyk. Bez problemu.
Powtarza sztuczkę, tym razem z trzema pierścieniami.
I patrzcie, ja też umiem. Mam dwa kółka, zamknięte kółka bez otworów i robię raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I są złączone. A teraz raz, dwa, trzy. I są rozłączone. I co? I nic.
Don't worry, the rabbit is
Nie ma obawy, nie dzieje mu się żadna krzywda.
Co się dzieje? Nie, gdzie mnie wkładasz?
Is in no danger of being.
Nie, czarodzieju, wypuść mnie, proszę. Boję się, nic nie widzę, ciemno mi tu.
The handkerchief is then hung
Nie mam oddechu.
Chusta wisi pod krawędzią stołu.
If you're wondering, the reason why magicians don't use rabbits
Czy to on mnie powiesił? Ludzie,
Zastanawiacie się, dlaczego magicy
instead of cats or
litajcie się.
używają królików, a nie na przykład kotów?
other small animals is that rabbits naturally sit still.
Bo króliki są spokojniejsze.
A!
In goes the rabbit.
Kapelusz w górę, królik do kapelusza.
Obserwujcie jeszcze raz moment, kiedy królik ląduje w kapeluszu.
Nie, nie, już nie chcę.
Nie może usunąć kartonu. Trochę czaru.
Co? Jak woda w powietrzu się trzyma?
Jednak może. A woda...
Jak?
Patrzcie dalej. Liczymy do trzech i czar pryska razem z wodą.
Co? Co? Jaki on jest mądry, patrzcie na jego ryj.
Szkoda, że nie uważałem w szkole. Nie naśladujcie go. Odwrócony teraz plecami, nie mógł zgadnąć, gdzie znajduje się ostrze.
Kolejny znany telewizyjny czarodziej, co się go oglądało za dzieciaka, to jest nie ten murzyn, tylko ten kudłacz. Zawsze chciałem być taki jak on. I on robi na przykład takie sztuczki jak żyganie babie na rękę robalami, albo zabicie całkiem przypadkowej baby swoim oddechem i potem nabijanie jej na miecze, albo zepsucie jakiemuś dziecku pluszanego słonika na jego oczach, albo wchodzenie po piramidzie z San Andreas udając ślepego, albo wzięcie dwóch przypadkowych chłopa i babę, położenie ich na ławce i rozwalenie ich na pół. Tylko że pół baby ma całkowicie inną mordę niż cała baba, a pół chłopa też ma inną mordę niż cały chłop. Dodatkowo ma okularsy, żeby było trudniej rozpoznać tych przypadkowych ludzi i potem zamienia ich nogami, a dokładniej ubraniami. Robi też chodzenie po wodzie, ale zapytałem jednego czarodzieja, jak to zrobił i mi powiedział, że...
Sekret to te płyty z plexiglasu. Materiał ten zanurzony w wodzie i filmowany pod odpowiednim kątem jest niewidoczny.
A jego najbardziej chyba znaną sztuczką jest latanie. Ale spytałem jednego czarodzieja i powiedział mi, że w dźwigu siedział sam Rafał Brzozowski i dźwigał go dźwigiem po prostu, a potem linki pousuwali w programie do usuwania linek. Moją ulubioną sztuczką tego czarodzieja jest niebezpieczny skok z przepaści, wszystko nagrywane tak, żeby wszystko było widać. <laughs> I on potem ląduje tutaj w tym kółeczku, ląduje na klatce. Wszystko było widać na dwóch kamerach, nic nie oszukane. I jego ostatnią sztuczką było uniesienie się w powietrze.
Really innovative, and that's he's going to combine levitation and vanish.
Suwres. Jestem czarodziejem i takie latanie to jest wszystko bójda na rysorakach.
I levitate from the hundreds of feet in the air.
Moja ostatnia sztuczka życia będzie fajna.
And then
What Chris is going to attempt to do is actually levitate and either continue up, vanish.
Cześć, nazywam się Do mnie do Poznania i mogę ci wybudować dom w 7 dni, w zależności co lubisz. Jak lubisz komputery, to będziesz mieszkał w monitorze, a jak lubisz piłkę nożną, to będziesz spał na boisku.
We don't quite know. Criss Angel style. He always leaves us to wonder.
he tells me he wants to know.
Jakie było pytanie?
Jak już wyział z siebie wszystkie siły, to na samej górze zamienił się w szmatę. Potem był pogrzeb, piękny pogrzeb jego w lodzie. Lubię pogrzeby, a pogrzeb w śniegu jest śmieszny, bo jak się śnieg roztopi, to będzie go widać. Zobaczmy jeszcze tą sztuczkę czarodzieja bez tajemnic. To też jest jak pogrzeb.
A on wciąż jest w środku.
I jedzie na śmierć do maszyny zgniataczki i musi się uwolnić z kajdanów. I tu patrzcie, co się dzieje!
To ujęcie bez montażu.
O! Ale najfajniejszą sztuczką czarodzieja w masce jest kanał Magia bez tajemnic, gdzie co jakiś czas wrzuca te same filmy. I na przykład miesiąc temu se latał, a 4 lata temu latał, 5 lat temu go zakopali, a 2 lata temu go zakopali pod ziemią, a rok temu se latał. No i największą zagadką było, kto jest tym czarodziejem w masce, którego wszyscy czarodzieje nienawidzą. I w ostatnim odcinku, czy którymś, pokazał swój ryjec i okazało się, że to jest Rafał Brzozowski, taki jakiś chłopiec. No i to było fajne, że właśnie ten taki, co go za dzieciaka się oglądało i lubiło, i w końcu pokazał swój ryj. I to, co zobaczyliśmy, było fajne. I potem pewnie gdzieś go złapali i pozostali czarodzieje i nakopali mu tak, że już. Kolejnym znanym czarodziejem telewizyjnym jest Dynamo. A ja go lubię nazywać Cygano, bo wygląda jak cygan, cygani i zachowuje się jak cygan.
Macie przy sobie jakieś drobne?
No bez wstydu normalnie cyganie od murzynów pieniądze.
Mogę pożyczyć?
I to jest nic.
Wezmę tylko 10 pensów.
I to jest nic, patrzcie to.
Jak się nazywasz? Oluwale Ogunie.
Na swojej karcie wziął, przemienił imię na imię Murzyna Ogunie i zmienił podpis też na Murzyna Ogunie i wyczytał z jego oczów kod.
Tak się nazywasz? Czy tak wygląda?
I już ma wszystkie pieniądze Murzyna i uciekł.
Mam jego kartę i PIN, więc znikam.
Widzicie cygana?
Moja karta.
Ale potem wrócił, żeby jeszcze ukraść jednemu Murzynowi komórkę.
Jak stłuczesz, zepsujesz komórkę. Nie zepsuję. Przykro mi. Sam chciałeś.
I to jest dopiero cygan, ale niektóre jego magiczne sztuczki to są, patrzcie to, niemożliwe. Niemożliwe. No jak on to zrobi? Albo jak jakiemuś Murzynowi, co nie wiem, jakiś piosenkarz chyba, ale nie znam, to usunął mu okularsy z płyty.
Widzisz jego oczy?
A Murzyn mówi, że on nie ma takiego zdjęcia.
Nie mam takiego zdjęcia bez okularów.
Bez okularów. Albo wygina jakieś kieliszki. No, a jednak.
Niemożliwe.
Albo chodzi po wodzie. No jak on to w ogóle...
Sekret to te płyty z plexiglasu.
No Cygano jest jednym z najsilniejszych czarodziejów, bo niektóre jego sztuczki to są naprawdę nie do wytłumaczenia.
A pamiętacie, jak odgadywał kot Murzyna? To u nas w Polsce też mamy takiego. Artur z Pierwszej Miłości ma na YouTubie kanał, nazywa się Haker Umysłu, na którym on hakieruje ludziom umysły. Naprawdę.
Witajcie.
I nie wiem, możecie pomyśleć, że to jacyś podstawiani ludzie są, albo to nie wydarzyło się naprawdę, ale...
W nagraniu nie wzięły udziału ani podstawione osoby, ani aktorzy, a wszystko to, co zobaczycie, wydarzyło się naprawdę. Jeden? Jedynka? Spójrz na mnie. 0, 1, 2, Enter. Ile mam wypłacić?
No i co, jak on to zrobił?
50 zł chcesz?
To jest normalnie odgad ludzi. Przecież on mógł że wszystkich okraść i być najsilniejszym człowiekiem na świecie. Nie rozumiem. Jest jeszcze jeden znany czarodziej polski, nazywa się Magia Y. Kiedyś był Polakiem, teraz już nie mówi po polsku.
Find all sorts of life hacks, including magic tricks. Some of them are good, some of them are
No i on takie filmy ma, trochę nikt go nie ogląda, trochę robi głupie ryje. No i wrzucił taki filmik, że niby się spotkał z Cygano, a przez cały film tylko gada i jest tylko pokazany przez chwilę Cygano, jak macha kartami i wcale nie ma żadnego spotkania z nim i to bez sensu w ogóle, po co tak oszukiwać. A no tak, bo przecież jesteś czarodziejem. Chciałem wam jeszcze polecić trzy filmy o temacie czarodzieje i nie Harry Potter. Jeden to jest Iluzja, drugi to jest Iluzja 2, trzeci to jest Prestiż. No i to był właśnie film o czarodziejach, są różni czarodzieje, wymieniłem różnych, co znam. Żegnam się z wami, Czary Mary, Serwus, okulary.